Zgodnie z założeniami udało nam się przede wszystkim dokonać renowacji sklepień, wymienić instalację elektryczną, nagłośnieniową, instalację sapowską zabezpieczenia przeciwpożarowego, a także pomalować cały kościół, wyremontować to, co się dało w sensie zewnętrznym, chodzi o wejście prezbiterium, okien, jak również i wewnątrz konserwacja ławek i teraz montaż nowego podestu. To jest najwyżej sklepiony kościół w Polsce ceglany, bo to trzeba dodać. Natomiast rzeczywiście niosło to wiele wyzwań, ponieważ na przestrzeni wieków zastosowano różnego rodzaju zaprawy, często cementowe, które były raz niebezpieczne, a dwa spękane mocno i odspojone od podłoża. Trzeba było to więc wszystko zrzucić, aby później nałożyć nowe warstwy optolitu i w ten sposób ukształtować rzeźbę tego sklepienia poszczególnych wysklepek. Tak naprawdę została jeszcze renowacja naszej zakrystii, w której także znajduje się zabytkowy fresk z 1470 roku Chrystus Tłoczni Mistycznej. On już został w dużej części odnowiony, poddany renowacji, ale jeszcze wymaga oczywiście zakrystia całościowego takiego oglądu, remontu sklepień, jak również i podłogi. Poza tym te prace kosmetyczne to także i demontaż przepierzenia, które jest w wejściu głównym, remont tamtej przestrzeni pod chórem, no i dokończenie montażu organów, które już w 80% praktycznie są gotowe. Zgodnie z harmonogramem przekazanym do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego powinniśmy tę pracę zakończyć na koniec kwietnia. Takie otwarcie planujemy na 26, 27 sierpnia. Związane to będą te uroczystości z naszym odpustem parafialnym i z zaproszeniem gości, którzy mieli udział przy tworzeniu tej inwestycji. Jak przypomnę, jest to inwestycja łączona, bowiem 85% środków to są środki Unii Europejskiej, 10% to nasze miasto Stargard z panem prezydentem Rafałem Zającem i zarządem i radnymi wspierający nas w tym dziele, no i 5% środki własne, które oczywiście wydają się dla nas kolosalne, bowiem wspólnota musiała podjąć to wyzwanie, a są one określane jako 1 250 000.